Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku trzy tematy. Zacznę od mocnego wystąpienia Viktora Orbana, który przestrzega przed akcesją Ukrainy do Unii Europejskiej. Poruszając szereg argumentów dotyczących kwestii gospodarczych, mówi też o groźbie przyspieszenia centralizacji Unii Europejskiej, groźbie przekształcania Unii Europejskiej w superpaństwo, a to wszystko pod pretekstem reorganizacji w kontekście zagrożenia wojennego. Podkreśla, że ewentualne w ogóle wytyczenie takiej mapy drogowej dla Ukrainy, jeśli chodzi o członkostwo w Unii, przyspieszyłoby tylko tworzenie superpaństwa europejskiego. Warto na to spojrzeć także z tej strony, warto to przeanalizować. Drugi temat niezwykle istotny to jest atak dronowy z kontenerów, do którego przyznała się Służba Bezpieczeństwa Ukrainy. Atak przeprowadzony na rosyjskie lotniska wojskowe. Temat jest bardzo szeroko omawiany w mediach amerykańskich. I są to komentarze, które mocno różnią się od tego, co obserwujemy w Polsce. W Polsce wielki entuzjazm, zachwyty i brak jakichkolwiek krytycznych pytań o bezpieczeństwo państwa polskiego, bezpieczeństwo NATO, bezpieczeństwo wszystkich państw świata w sytuacji otwarcia puszki Pandory, a właściwie otwarcia kontenerów z dronami, bo jest to rewolucja w sztuce wojennej. Bardzo zasadne pytania padają w Stanach Zjednoczonych, a mamy też najnowsze informacje z Polski o wykryciu dziwnych kontenerów na Podkarpaciu, rzekomo, w których miały być broń i amunicja. No i to jest właśnie pytanie o bezpieczeństwo państwa polskiego. I wreszcie temat ostatni, ale nie najmniej istotny, to jest temat przemilczany w mediach głównego nurtu w Polsce, powołanie nowej organizacji międzynarodowej, Międzynarodowej Organizacji Mediacji. Co to wszystko oznacza dla stosunków międzynarodowych, kto na tym najwięcej skorzysta i czy Polska powinna się zaangażować w nową organizację międzynarodową. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, dziękuję za każdą postawioną kawę. Zachęcam do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. Premier Węgier Viktor Orban w dniu 3 czerwca 2025 roku bardzo mocno skrytykował możliwość przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. I tutaj ważny jest czas tego wpisu w mediach społecznościowych, w którym Orban odniósł się do tej perspektywy, a mianowicie właśnie 3 Czerwca, dzień po kolejnej rundzie rozmów pokojowych w Stambule. Dlaczego jest to istotne? Dlatego, że w Unii Europejskiej coraz częściej, coraz głośniej mówi się o jakiejś formie gwarancji dla Ukrainy członkostwa, akcesji w Unii Europejskiej jako ekwiwalentu, czy też substytutu, jak kto woli, takich twardych gwarancji bezpieczeństwa. Jest coraz częściej mowa i to w otoczeniu Urszuli von der Leyen, i także innych polityków europejskich, łącznie z Emmanuelem Macronem czy nowym kanclerzem Niemiec Friedrichem Merzem. Rozważa się przedstawienie tak zwanej mapy drogowej dla Ukrainy, jeżeli chodzi o członkostwo w Unii Europejskiej, i to miałoby być właśnie zamiast członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim, zamiast członkostwa w NATO. Viktor Orban napisał wprost, to jest cytat: Ukraina wyssałaby każde euro, forinta i złotówkę, które dotychczas wydaliśmy na wzmocnienie europejskich rodzin, rolników i przemysłu. Koniec cytatu. Ewidentnie Orban wysyła sygnał do Polski, do polskiego rządu, do polskiego prezydenta elekta również, jeżeli chodzi o próbę, no, powiedziałbym, takiego budowy takiego wspólnego frontu przeciwko akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej. Ewidentnie jest tutaj poruszony temat i kwestii gospodarczych, szeroko rozumianych, kwestia przemysłu, rolnictwa, ale także bezpieczeństwa, bezpieczeństwa wewnętrznego. No i Orban w dalszej części swojego wpisu podkreślał, że biurokratom w Brukseli nie zależy, gdzie te pieniądze idą dokładnie, czy one pójdą do Budapesztu, Warszawy, Kijowa czy Lwowa. Tutaj tak nieco trawestując ten wpis samego Orbana, szef węgierskiego rządu podkreślił, że czuje się zobowiązany właśnie jako premier Węgier, aby przeciwdziałać przystąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej. Powiedział, że należy podjąć wszelkie możliwe działania, aby zapobiec temu, takiej perspektywie, że za 10 lat, to jest cytat, nie będzie w stanie odpowiedzieć przed sumieniem, wnukami i krajem. Bardzo mocne słowa padły z ust Orbana, ale nie tylko. Orban wezwał także obywateli do działania. To nie chodzi tylko o słowa, chodzi o konkretne działania. O co chodzi? Chodzi o referendum, szanowni państwo. Vox 2025. Wezwał Orban do udziału w tym referendum, w którym Węgrzy mogą wyrazić swoją opinię na temat ewentualnego rozszerzenia Unii Europejskiej o Ukrainę. Orban powiedział, cytat: w każdej godzinie, każdego dnia jak najwięcej Węgrów wyraża swoje zdanie na temat tego, w jakim kraju i w jakiej Unii chcą żyć w najbliższych latach. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to też powinieneś zagłosować.
Koniec cytatu. To powiedział Orban, bardzo mocne przesłanie i myślę, że to jest kwestia, która powinna być przedmiotem szerokiej dyskusji politycznej w Polsce. Zwłaszcza już teraz po wyborach prezydenckich. Pytanie, kiedy będą wybory parlamentarne, czy w terminie konstytucyjnym w roku 2027, czy może jednak dojdzie do przyspieszonych wyborów, na przykład wiosną przyszłego roku. Tego dokładnie nie wiemy, natomiast moim zdaniem już dziś ten temat powinien być przedmiotem szerokiej dyskusji, tym bardziej, że temat wspierania Ukrainy i ewentualnego wysłania polskich żołnierzy na Ukrainę, czyli jakby kwestia określenia się, czy jest to nasza wojna, czy nie nasza wojna. Ja od samego początku, jak Państwo doskonale pamiętacie, mówiłem, że to nie nasza wojna, że Polska powinna się trzymać jak najdalej od wojny na Ukrainie, nie wspierać militarnie Ukrainy i dążyć do jak najszybszego zakończenia tego konfliktu, wspierając mediację. Natomiast też warto odnotować to, że w minionej kampanii prezydenckiej temat powrócił, temat był ważnym elementem określenia się poszczególnych kandydatów, w tym tych dwóch najważniejszych, którzy przeszli do drugiej tury. Były zaciągnięte określone zobowiązania, nawet na piśmie przez obecnego prezydenta elekta, który zobowiązał się do niewysłania wojsk polskich na Ukrainę. Zatem był to ważny temat poruszany w czasie kampanii wyborczej i myślę, że temat perspektywy ewentualnej akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej również powinien być teraz przedmiotem bardzo poważnej debaty w Polsce i powinien być także bardzo poważnym tematem konsultacji politycznych między Polską a Węgrami. Kwestia uzgodnienia wspólnego stanowiska, moim zdaniem przeciwko akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej. Musimy sobie zdawać sprawę, że to jest potężne zagrożenie, podobnie zresztą jak plan centralizacji Unii Europejskiej pod pretekstem zagrożenia wojennego. I to jest też taka rzecz, o której trzeba powiedzieć, ponieważ Viktor Orban nie po raz pierwszy mówi o tych zagrożeniach, mówi o tym o wiele śmielej, o wiele bardziej, w sposób bardziej otwarty niż politycy nad Wisłą. I warto się temu rzeczywiście przyjrzeć, przysłuchać, tym bardziej, że na konferencji CPAC, czyli tej konferencji konserwatystów wzorowanej na tej amerykańskiej konferencji zorganizowanej na Węgrzech, Orban mówił właśnie wprost o zagrożeniu centralizacją Unii Europejskiej. Mówił o tych wszystkich zagrożeniach dla narodów europejskich, o zagrożeniu desuwerenizacji państw europejskich i tak dalej, i tak dalej. Powiedział, tutaj też warto zacytować węgierskiego polityka, naszym europejskim marzeniem było to, że jeśli my, narody europejskie, się zjednoczymy, nie będzie więcej wojen i będziemy mogli żyć w dobrobycie i bezpieczeństwie. Pracujmy razem, niech suwerenne państwa połączą się, aby stworzyć najbezpieczniejszy i najbardziej zaawansowany kontynent na świecie. To byłaby Unia Europejska, integracja europejska.
Koniec cytatu. No i jasne zaznaczenie, że Unia Europejska powinna być Europą ojczyzn, Europą suwerennych państw, suwerennych narodów. Natomiast co się dzieje? Orban mówi też wprost, to jest cytat: Bruksela te marzenia porwała, wykoleiło naszą przyszłość. Zamiast europejskiego marzenia teraz dostajemy koszmar. Europejczycy nie czują się bezpiecznie we własnym kraju, we własnym mieście, na własnych ulicach. Stali się obcymi tam, gdzie 20 lat temu byli w domu. Koniec cytatu. Ewidentne odniesienie się do polityki migracyjnej, polityki błędnej, realizowanej przez takie kraje jak Francja, Niemcy, ale także kraje skandynawskie. Widzimy tę klęskę doktryny multikulti, cały multikulturalizm jako pewne założenie wymieszania ras, etnosów, kultur, no po prostu się nie sprawdził, doszło do ekstremalnego zagrożenia bezpieczeństwa wszystkich mieszkańców ulic, miast. To jest widoczne bardzo dobrze w Paryżu, w Berlinie, w innych dużych miastach europejskich. Bardzo dobrze jest to widoczne w Sztokholmie. Ostatnio Państwu mówiłem o tych mapach, o tej mapie opublikowanej przez szwedzki Urząd Statystyczny, tak zwanej mapie stref no-go, czyli tych stref, gdzie nawet policja i inne służby państwowe boją się po prostu wjeżdżać. I to jest rzeczywiście potężny, potężny problem. Tych stref jest coraz więcej. Było ich kilkadziesiąt, już jest sto kilkadziesiąt w Szwecji i liczba cały czas rośnie. Także widać ten, powiedziałbym, pretekst, który jest wykorzystywany właśnie do reorganizacji Europy. To właśnie w ocenie Orbana przyspieszone członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej jest pretekstem do, jak to określił, cytuję, wojennej reorganizacji Europy. I zdaniem węgierskiego premiera ten plan prowadzi do takiej sytuacji, gdzie scentralizowana, zadłużona Europa, w której obywatele będą pozbawieni bardzo wielu praw obywatelskich, te prawa będą bardzo mocno ograniczone, będzie na tej ścieżce niestety wojennej. Ale zresztą też widać, że tutaj nawet nie chodzi o realne przygotowywanie się do wojny, tylko chodzi o pretekst do reorganizacji, czyli do centralizacji władzy w Unii Europejskiej, stworzenia jednego superpaństwa z jedną polityką zagraniczną, polityką gospodarczą, polityką fiskalną, polityką obronną i tak dalej, i tak dalej. I w tym upatruje właśnie premier Viktor Orban ogromnego niebezpieczeństwa. Podobnie zresztą jak uważa, że To podbijanie bębenka wojennego, straszenie Rosją i próba na siłę przyspieszania tej, czy w ogóle mówienia o członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej, ale czy też wręcz przyspieszania tej akcesji jest takim pretekstem do budowy superpaństwa europejskiego. Dlatego mam nadzieję, że spora część establishmentu politycznego państwa polskiego wreszcie uświadomi sobie to, że takie bezwarunkowe wspieranie Ukrainy jest szkodliwe dla państwa polskiego. Natomiast mówienie w ogóle o jakiejkolwiek akcesji Ukrainy do NATO czy do Unii Europejskiej jest kompletnie sprzeczne z polską racją stanu, z polskim interesem narodowym. Już nie mówię tutaj jakby o członkostwie w NATO, bo to jest mrzonka, takich szans nie ma w dającej się przewidzieć perspektywie, na szczęście, jeżeli chodzi o akcesję Ukrainy. Natomiast jeżeli chodzi o członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej, byłaby to katastrofa dla polskiego rolnictwa, dla polskiego przemysłu, czy też tego, co pozostało jeszcze z polskiego przemysłu, dla bezpieczeństwa wewnętrznego państwa polskiego. No i wreszcie byłoby to niezwykle szkodliwe, jeżeli chodzi o kwestię desuwerenizacji państw narodowych. Tak jak już powiedziałem, jak słusznie zauważył Viktor Orban, ta akcesja Ukrainy do Unii Europejskiej przyspieszyłaby tylko reorganizację Unii Europejskiej w stronę superpaństwa europejskiego, a na to nie powinno być zgody, jest to absolutnie sprzeczne z polskim interesem. Desuwerenizacja państwa polskiego jest kompletnie sprzeczna z polskim interesem narodowym i warto o tym pamiętać. W poprzednim odcinku podcastu geopolitycznego omawiałem dla Państwa atak dronów z kontenerów na lotniska wojskowe w Rosji, atak, który odbył się 1 czerwca bieżącego roku, do którego to ataku przyznała się oficjalnie Służba Bezpieczeństwa Ukrainy. Mówiłem także o tych wszystkich zachwytach i tych wszystkich emocjach, które dominowały w polskich mediach, w mediach głównego nurtu w Polsce, także w mediach społecznościowych. Cała masa dyżurnych ekspertów, komentatorów wręcz zachwycała się inwencją, pomysłowością właśnie tego ataku, kompletnie nie zdając sobie sprawy z tego, że jest to miecz obosieczny, że jest to otwarcie przysłowiowej puszki Pandory. Kiedy nastąpił ten atak, w mediach amerykańskich komentarze były znacznie bardziej stonowane, a już od kilku, no, w ciągu tych ostatnich kilku dni jest wręcz taka reakcja, która, powiedziałbym, jest reakcją pogłębioną i pokazującą na potężne zagrożenie dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych tym otwarciem puszki Pandory. Bo tu oczywiście możemy się spierać, mając te informacje z domeny publicznej, czy Stany Zjednoczone wiedziały o tym ataku, czy nie, czy był on wspierany przez wywiad amerykański, czy przez wywiad brytyjski, czy przez oba wywiady. No niewątpliwie trudno podejrzewać, aby sami Ukraińcy mieli tak dokładne rozpoznanie baz lotniczych, na których stacjonują bombowce strategiczne Federacji Rosyjskiej, tym bardziej, że prasa amerykańska od ponad roku informuje o tym, że służby specjalne Ukrainy po 2014 roku zostały praktycznie od nowa niejako stworzone przez Amerykanów i Brytyjczyków. Mam na myśli tutaj oczywiście ten słynny artykuł z New York Timesa z 25 lutego 2024 roku, który nie został nigdy zdementowany. Te informacje tam zawarte nie zostały nigdy zdementowane o 12 bazach wywiadowczych USA i Wielkiej Brytanii na terytorium Ukrainy, o tworzeniu tak naprawdę od podstaw służb specjalnych Ukrainy pod egidą Amerykanów i Brytyjczyków. Zatem no oczywiście można się tutaj spierać, to może złe słowo nawet, ale można się zastanawiać, czy sam Donald Trump wiedział o tym, czy też nie wiedział. Faktem jest, że przysłowiowa puszka Pandory została otworzona, do czego zresztą przyznaje się Wall Street Journal. Bardzo ciekawa opinia, bardzo ciekawy komentarz zamieszczony 3 czerwca 2025 roku, gdzie pada fundamentalne pytanie, gdzie jeden z analityków wojskowych, Fred Kagan, pyta wprost, czy mogły to być ten wizerunek spalonych bombowców, które pokazywały media na całym świecie, na lotniskach wojskowych w Rosji, czy równie dobrze mogłyby być to bombowce B-2 zniszczone przez irańskie drony wylatujące z kontenerów, nie mówiąc już o chińskich. Tutaj koniec cytatu właśnie Freda Kagana, bo też trzeba jasno powiedzieć, że ta flota strategicznych bombowców Stanów Zjednoczonych jest stosunkowo też niewielka, jest skoncentrowana w kilku bazach. Wystarczy spojrzeć jeszcze też na stare, już pamiętające wczesne, że tak powiem, wczesną historię zimnej wojny bombowce B-52 i no oczywiście bombowce B-2 również, które są stosunkowo słabo chronione. I patrząc na tę metodę walki, na tę metodę użycia dronów, właśnie metodę kontenerową, metodę walki dronowej, ale przy użyciu cywilnych opakowań, że tak to określę, no to to jest sytuacja, która dzisiaj zagraża całemu Sojuszowi Północnoatlantyckiemu. Trudno być, no nie sposób być tak krótkowzrocznym jak spora część komentatorów w Polsce i zachwycać się tymi uderzeniami na lotniska w Rosji, jednocześnie nie stawiając pytania, co z bezpieczeństwem polskich baz lotniczych, z polskiej infrastruktury krytycznej, infrastruktury krytycznej NATO, co z bombowcami strategicznymi Stanów Zjednoczonych, które są narażone również na takie ataki. No chociażby jak wspomniał tutaj Fred Kagan ze strony kontenerów chińskich czy ze strony irańskich dronów. No to jest fundamentalne dzisiaj pytanie. Pytanie, kto pozwolił Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy na rozpoczęcie takiej fazy, powiedziałbym, działań, która ewidentnie narusza prawo międzynarodowe, które zabrania, które konwencja genewska zabrania wykorzystywania tych obiektów cywilnych, w tym oczywiście takich kontenerów, do prowadzenia działań zbrojnych. No i tutaj nie sposób nie odnieść się do tych informacji przekazywanych 4 czerwca 2025 roku przez telewizję Republika o dziwnych kontenerach z bronią i amunicją znalezionych w Laszkach na Podkarpaciu. Zdaniem tej telewizji, która prowadziła relacje z miejsca tego zdarzenia, zarówno Służba Kontrwywiadu Wojskowego, jak i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jak i Żandarmeria Wojskowa miała zabezpieczyć dziwne kontenery z bronią i amunicją właśnie blisko granicy z Ukrainą. Konkretnie miało być to 8 kontenerów, które miały być wypełnione uzbrojeniem i amunicją. Te kontenery miały znajdować się na terenie aeroklubu w Laszkach. I to miały znajdować się, uwaga, od kilku tygodni, a służby miały dowiedzieć się o tym znaleźlisku dopiero w ostatnich dniach. Tutaj powołuję się na telewizję Republika. Na pewno będzie więcej informacji w ciągu najbliższych dni, ale to już pokazuje jasno, jak słabo jest chronione terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w kontekście nowych zagrożeń. A te nowe zagrożenia, no to są właśnie zagrożenia w postaci metody kontenerowej transportu dronów. A no przypomnę tylko to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku podcastu geopolitycznego. Tą metodą można przewieźć drony w dowolne miejsce na świecie. Nie ma dzisiaj takiego regionu geograficznego, który byłby wolny od zagrożenia użyciem dronów z ładunkami wybuchowymi. Widać było to po tym przypadku użycia na terytorium Rosji, gdzie wykorzystywana była lokalna sieć telefonii komórkowej do sterowania tymi dronami. No, to jest sytuacja, którą bez cienia przesady można nazwać rewolucyjną, jeżeli chodzi o sztukę wojenną, i warto tutaj powściągnąć emocje i takie niezdrowe emocje i te wszystkie zachwyty i zadać sobie fundamentalne pytanie, jak dzisiaj państwo polskie jest chronione przed tego typu zdarzeniami, a biorąc pod uwagę fakt, że do tego ataku terrorystycznego przyznała się Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, Warto też odnieść się do potężnej diaspory ukraińskiej, która jest na terytorium państwa polskiego i zadać pytanie moim zdaniem bardzo zasadne, w jakim stopniu pod względem kontrwywiadowczym ci wszyscy migranci, którzy wjechali do Polski z terytorium Ukrainy po roku 2022, a może nawet jeszcze wcześniej, po 2014 roku, w jaki sposób zostali sprawdzeni kontrwywiadowczo i czy w ogóle do takiego sprawdzenia masowego doszło. Moim zdaniem jest to prawie niewykonalne, aby kilka milionów ludzi dokładnie sprawdzić pod względem kontrwywiadowczym, a zatem należy przyjąć jeden z możliwych scenariuszy czy wariantów, analizując te scenariusze ewentualnościowe dla bezpieczeństwa wewnętrznego państwa polskiego, że pewna część obywateli Ukrainy na terytorium państwa polskiego może współpracować z obcymi służbami specjalnymi, co zresztą sama Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego potwierdziła w swoich komunikatach, mówiąc o rozbiciu siatek szpiegowskich, wśród których byli obywatele Ukrainy. Oczywiście to zostało przypisane wywiadowi rosyjskiemu, ale konia z rzędem temu, kto dzisiaj powie, że nie ma wśród diaspory ukraińskiej współpracowników SBU, współpracowników Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, która przyznała się do ataku kontenerowego na terytorium Rosji. A zatem też w ramach scenariuszy ewentualnościowych trzeba przyjąć wariant, że Polska i Ukraina nie zawsze będą w dobrych relacjach. No, to jest jakby oczywista sprawa wynikająca z historii, z wiedzy historycznej, z realizmu politycznego. Nie ma dzisiaj kogoś, kto da stuprocentową gwarancję, że Polska i Ukraina będą zawsze po wsze czasy miały przyjazne i dobre relacje. Wręcz odwrotnie. Już dzisiaj widzimy, że te relacje są w wielu aspektach, na wielu płaszczyznach napięte. I czy ktoś da dzisiaj gwarancję, że nie dojdzie do różnego rodzaju incydentów z udziałem właśnie kontenerów na terytorium państwa polskiego? To jest dzisiaj fundamentalne, palące wręcz pytanie i pytanie, jak się do tego wszystkiego odniesie najbliższy szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego, który pod koniec tego miesiąca będzie się odbywał w Hadze. 30 maja 2025 roku 33 państwa podpisały konwencję o utworzeniu Międzynarodowej Organizacji Mediacji. To niezwykle ważne wydarzenie, ważna informacja, która została właściwie przemilczana przez media głównego nurtu w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że ta uroczystość odbyła się w Hongkongu i wszystko pod auspicjami chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. W ceremonii całej, w tej uroczystości wzięło udział około 400 przedstawicieli wysokiego szczebla z aż 85 państw Azji, Afryki, Ameryki Łacińskiej, ale także z Europy, a także przedstawiciele blisko 20 organizacji międzynarodowych. Aż dziw, że w mediach głównego nurtu w Polsce nie wywiązała się żadna poważna dyskusja wśród ekspertów w zakresie spraw międzynarodowych, bezpieczeństwa międzynarodowego. Przecież to niezwykle istotna wiadomość. Spośród tych 85 państw reprezentowanych na spotkaniu, 33 państwa podpisały konwencję na miejscu, stając się automatycznie państwami założycielskimi, natomiast kolejne państwa oczywiście będą mogły do tej inicjatywy przystępować. No i warto się przyjrzeć założeniom, bo te założenia są niezwykle istotne. Warto się przyjrzeć temu, co w Pekinie mówiło się jeszcze przed zorganizowaniem, przed tym, jak się odbyła ta uroczystość. Chińczycy podkreślają, że Chińska Republika Ludowa opowiada się na arenie międzynarodowej za rozwiązywaniem wszelkiego rodzaju różnic w duchu wzajemnego zrozumienia, kompromisu, szukania harmonii w budowaniu relacji międzynarodowych poprzez dialog i konsultacje. To wszystko w takiej opozycji do systemu jednobiegunowego, w której to hegemon, w którym to dominujące supermocarstwo często za pomocą siły militarnej czy też przemocy finansowej rozwiązywało różnego rodzaju problemy, czy też może słowo rozwiązywało jest złe i nie na miejscu, czy starało się rozwiązywać dane problemy, oczywiście w duchu swojej hegemonii, w duchu hegemonicznym. Natomiast utworzenie Międzynarodowej Organizacji Mediacji jest takim krokiem mocno innowacyjnym. Część z Państwa być może będzie zaskoczona tym, że w ogóle takiej organizacji wcześniej nie było, no bo Organizacja Narodów Zjednoczonych, ONZ, nie jest tego typu organizacją, nie jest organizacją, która specjalizuje się ściśle w mediacji. W ramach ONZ-u też trudno szukać takiej agendy, która byłaby wyspecjalizowana ściśle właśnie w temacie międzynarodowej mediacji. No, rzeczywiście takiej organizacji na arenie międzynarodowej brakowało. To jest moim zdaniem bardzo duże wydarzenie, jeśli chodzi o stosunki międzynarodowe, jeśli także chodzi o ten prawny wymiar stosunków międzynarodowych. I warto się temu rzeczywiście przyjrzeć, ponieważ jest to wypełnienie luki. Bardzo w mojej ocenie jest to po prostu wypełnienie luki w dziedzinie mediacji międzynarodowej i to można potraktować jako ważny element budowy takiego dobra publicznego, jeżeli chodzi też o wprowadzenie takiej, no powiedzielibyśmy troszeczkę górnolotnie, praworządności na arenie międzynarodowej, wprowadzenie pewnych reguł.
Międzynarodowa Organizacja Mediacji moim zdaniem ma szansę odegrać pozytywną rolę, jeżeli chodzi o wzmacnianie grupy BRICS+, jeżeli chodzi o wzmacnianie globalnego południa, bo oczywiście patrząc nawet na uczestników, mimo skromnej reprezentacji Europy, bo uczestnicy z Serbii brali udział, a natomiast no, przede wszystkim dominowały tutaj kraje globalnego południa. Widać, jak bardzo było potrzeba tego typu organizacji, która byłaby niezależna od dominacji Stanów Zjednoczonych. I to jest moim zdaniem kolejny ważny krok, jeżeli chodzi o wzmacnianie, konsolidowanie globalnego południa, konsolidowanie grupy BRICS+. Siedzibą nowej organizacji będzie Hongkong. Natomiast no, moim zdaniem warto, aby Polska przynajmniej przyjęła status obserwatora w tej organizacji, a w perspektywie, no, to jest oczywiście kwestia negocjacji i członkostwa w takiej organizacji mediacji, bo rzeczywiście jest to, jak już wspomniałem, luka w stosunkach międzynarodowych i warto, aby ona była wypełniona. Warto się temu przyglądać, warto obserwować. Ja będę w podcaście geopolitycznym omawiał, jeżeli takie inicjatywy, jeżeli będą podejmowane właśnie przez Międzynarodową Organizację Mediacji, będę się niewątpliwie temu przyglądał i będę Państwu relacjonował jej działalność. Dziękuję Państwu za uwagę.